Hej, cześć, witam serdecznie w Zagrajmy w Hand of Fate Wildcards. Ja jestem Arkadiusz, to jest Dealer. Rozpoczynamy marsz. Co tam w klaserze słychać? W poprzednim odcineczku pozwoliliśmy sobie pokonać Queen of Scars. Teraz czas na Queen of Plague. Co pani Queen of Plague sobą reprezentuje? Mamy tutaj klątwę, negatywną aurę, która za każdym razem, gdy tracimy jakąś z klątw, tracimy również jeden randomowy item, czyli jeden losowy przedmiot, który posiadamy. Prócz tego z wyzwań cztery razy po sześć plag i pięć razy Cursed Gambler, czyli jakaś, jakieś zdarzenie, które mm, będzie wymagać od nas zagrania,
Queen of Plague, terror of mankind.
zagrania w karty.
I will not be the one to bury her.
Ok, jak się przedstawia nasz deck? Deck w decku nic nowego nie mamy. Wszystko co nowe już wrzuciłem wcześniej. O, pardon. Teraz pytanie, kim by tutaj warto było sobie zagrać? Merchant Guard. Weźmy sobie tego zawodnika dla odmiany. Może mnicha. Dobra, zagrajmy sobie mnichem dla odmiany. Zobaczymy, jak to się będzie przedstawiać. I karty przygód. Czy mamy jakieś nowości? Wszystkie nowości, które mamy, są wrzucone w deck. Tak jest. W takim razie rozpocznijmy marsz po Queen of Plague. Holy Quest drugiego poziomu, oprócz tego troszeczkę jedzenia dorzucone jest. Negatywna aura z klątw. No i właśnie, Cursed Gamblers w ilości sześciu czy pięciu ich tam było. Oprócz tego dodatkowe sklepy.
Did you expect me to tell your fortune?
No dobra, rozpocznijmy.
No. A fortune teller is at their most base and despicable when they begin to believe their own lies.
Blood Auction. Czyli w, w pewnym momencie spotykamy sytuację tego typu, która po prostu w ciemnym lesie, w zapomnianym czarnym lesie są ruiny zamku.
I am different. My powers are genuine.
I oczywiście odbywa się tam, właściwie ma tam, są tam jacyś wampiry, które trzymają swojego sekretu krwawych aukcji. My jednak z tego nie skorzystamy. Chyba że chciałbym zobaczyć. Aha, czyli muszę z tego skorzystać? Nie no, teoretycznie nie muszę. Oddałem sześćdziesiąt zdrowia. Zobaczmy, czy uda nam się trafić sukces. Sukces jest aż jeden. Myślę, że jest tutaj. Okej.
It is yours.
Czyli wampiry są nami zachwyce-, zachwycone właściwie i dostajemy dodatkowo jeszcze oprócz tego token.
You can take it.
King martwego, King martwego króla. Właściwie Hal martwego króla. No, czyli mamy tutaj, proszę bardzo.
Six little ratmen fleeing from the night.
Dobra, dwa wielkie sukcesy, może się uda.
Udało się, dobra. Z kim bym chciał walczyć? Wolałbym walczyć z... Tylko teraz pytanie. Czy jak wybiorę Choice a Monster to discard? Rozumiem, czyli wolałbym z plagami walczyć. Sześć plag, nie będzie problemu. Ogarniemy ich. Troszeczkę mało tego zdrowia nam zostało swoją drogą. Czy mamy tu jakieś pułapki? Mamy. Dobrze. Zaraz ich tu ogarniemy. Część z nich sama się nadziewa na te pułapki. To dobrze. A chciałem się obronić przed czymś, przed czym obronić się nie da. Okej. Ładnie, żeśmy tutaj zrobili mały przewrót. No i jak widać, nie było to jakoś specjalnie trudne ani ciężkie. Fakt, właściwie w ogóle nas nie, nie dotknęli nawet. Więc pierwsza z kart, które były również wyzwaniem, jest za nami. Trzy karty dóbr dla nas. Food w ilości pięciu, w ilości ośmiu, w ilości dziewięciu. Dobrze, zawsze food się przyda. Pożyczka. No niestety nie jesteśmy w stanie gościowi nic pożyczyć. Z tego względu, że po prostu nie posiadamy pieniędzy. mister Lionel. mister Lionel jest bardzo w porządku postacią. Możemy oddać mu połowę naszego jedzenia. Czy on nam coś ciekawego da? Zaraz się przekonam. Co on nas cofnął? Aha, nas cofnął. Dał nam dodatkowo życie. W ogóle cały czas nam przychodzi życie. To ciekawa historia. Dobrze, mamy tutaj jakieś dziwne, magiczne zejście pod ziemię. Oczywiście korzystamy z tej drabiny i schodzimy do jaskini pełnej niespodzianek.
At their heart, all games are about power, are they?
Holy Forge.
The acquiring of power, the retaining of power, and most importantly, the use.
Czyli trafiamy na ruinę jakiegoś mauzoleum, kościoła. Odbywają się tutaj dziwne rzeczy, niemniej jednak nie jesteśmy w stanie sobie z nimi poradzić, gdyż w pewnym momencie ruiny okazują się być puste. No i mamy tych Cursed Gambler, czyli można powiedzieć, są to gracze klątw. W starej tawernie w ciemnym lesie sobie chłopaki żyją. A co by się stało, gdybym ja z nimi sobie nie chciał zagrać? Okej, oni mówią tutaj, że fortuna się do nas nie uśmiechnęła, oprócz tego zabierają nam kilka sztuk jedzenia, aż cztery sztuki, okej. Traveling Tinker, czyli sklep. No niestety nie mamy z czym do gościa podbijać, nie mamy w ogóle pieniędzy. Fajnie, że jest, ale co z tego? Maze of Traps.
You'll need more food, I think.
Potrzebujemy jedzenia. Tutaj słusznie zauważył dealer. Spróbujmy przebić się przez goblińskie jaskinie pełne pułapek. Na końcu niewątpliwie czeka nas skarb. Dobra, wiemy, że tutaj po krzakach nie opłaca się chodzić. Przeskoczmy sobie dyskretnie. Ładnie poszło. Tutaj mamy jakąś pułapkę? Nie. Tutaj mamy krzaki znowuż. Omijmy je szerokim łukiem.
Tutaj kolejne pułapki. Kolejne. Na razie nie idzie to najgorzej. Przedostaniemy się dalej. Tu znowu krzaki. Może byłoby się ustawić. A i tutaj podwójny błąd. Ale to drobiazg. Ogarnęliśmy. Kurczę, nie jestem w stanie tutaj jakoś tego dystansu, że tak powiem, ogarnąć. Dobra, no i to by było na tyle. Przewrót, przewrót, przewrót. Poszło całkiem sprawnie, nie ma co. Specjalnie nie straciliśmy zbyt wiele życia. Przydałoby się jakieś jedzenie w tym momencie. Trzy goldy.
I'm sure you are grateful for that.
czterdzieści goldów. I jedna karta. Coś mogli wziąć. Life Sleep, czy weźmy sobie lepiej tarczę na chwilę obecną. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No i dobra, udajmy się do sklepu, może weźmy sobie... Kurczę, nie mamy nic golda. Jak to się stało, że mieliśmy tam masę golda, a teraz nie mamy nic? Czyżby jakaś klątwa na nas działała? Dobra, zobaczmy, co ma do zaoferowania, chociaż nic nowego się nie spodziewam. Zobaczmy. Oczywiście nic nowego tutaj nie ma w swoim zanadrzu. Ja bym chciał w ogóle zobaczyć, jakie my te klątwy mamy. Czy to one zostają klątwy z nami z poprzednich razów? Jeżeli tak, to będzie słabo. Zobaczmy, ile tych klątw mamy. Nie no, klątw mamy jedną. Aha, no tak, no i tutaj jak wiemy, w momencie, kiedy przegrywamy, znaczy się pozbywamy się jednej z klątw, powinniśmy stracić jeden item, ale dlaczego nie dostaliśmy tutaj złota? Dobra, zaczynamy tracić lokalny pesant. Czy jesteśmy w stanie coś z tobą zrobić? Nic. Nie posiadamy jedzenia. Dobra. A może to chodzi o to, że nie możemy zbierać złota, dlatego że po prostu tak naprawdę jedzenie jest nam niepotrzebne w związku z tą pasywką, którą odebraliśmy. Co za olśnienie. Dobrze, że dopiero na trzecim poziomie.
Do you understand what it is we do now? Or did I rush you through the rules, push you into the play before you were prepared?
Dobra, lecimy dalej. Mamy pomocnego kapłana, jednak nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Dostaliśmy aż jeden gold.
Your situation is starting to look hopeless.
Podróżny jubiler. Nie będziemy do niego wchodzić. Jak wiemy, nie mamy z czym. Obywamy się bez złota. Dobra, Heroes Remains. Czyli traf-, tradycyjnie trafiamy na orszak pogrzebowy, który niesie swojego bohatera. W momencie krótkiej rozmowy okazuje się, iż otrzymujemy jego oręż, aby dostarczyć go do y, miejsca jego
Are you sure this is the right approach? The Black Death delivers.
domu rodzinnego, można powiedzieć. W którym miejscu to będzie? Całe szczęście niedaleko. Podróżny uzdrawiacz. No dobra, niestety nie, nic z niego nie będziemy mieli, bo nie mamy złota. Dobra, mamy tutaj powrót bohatera. Oddajemy oczywiście wszystko, co wzięliśmy.
Oni dają nam piętnaście golda, którego nie otrzymamy, dziesięć golda, którego nie otrzymamy. Czyli właściwie trzeba było zostawić sobie tą broń.
Fasting does have a way of focusing the mind.
Okej, nieważne. Stary cmentarz. Minus dziesięć tracimy sobie, dobra, i minus piętnaście sobie tracimy, świetnie.
Ah.
Twisted Canyon, czyli pozwólmy sobie zejść po jakąś ciekawszą broń. Jak widać już tutaj też prawdopodobieństwa trafienia zostały uszczuplone. Jednak na nic to trafiamy. Oczywiście schodzimy powoli, odnajdujemy świętą maczugę, bierzemy ją. Okej.
A voyage across the ocean, or merely a trip down the river.
Czyli mamy tutaj podróż statkiem tym razem. Tego jeszcze nie było. Użyjmy.
I can hear her summoning her children. This fight will be bloody.
Okej, ktoś przywołuje swoje dzieci. Embertown Hero. Spoko. Oczywiście będziemy starali się odnaleźć ludzi, którzy go okradli. Wiemy już, gdzie są, tylko pytanie się rodzi, czy jesteśmy w stanie tam dotrzeć. The Lizard Dome.
Few have seen the homelands of the lizard men, and fewer still survive the experience.
Czyli w pewnej nocy, w momencie, kiedy pokonaliśmy jednego z Lizardmenów, właściwie ich króla, okazuje się, że oni tutaj wysyłają na nas oponentów, którzy będą z nami walczyć na podziemnej arenie. Weźmy sobie dwóch gastów, bo nie mamy za dużo zdrowia na chwilę obecną. Czyli tutaj będą chłopaki nas ścigać, będą chcieli zemstę. Okay. W ogóle gdzie jest moja tarcza? Nie mam tarczy, nic nie mam. Jak widać teraz na załączonym obrazku nie wyświetla nam się to ostrzeżenie, że jesteśmy atakowani. To ciekawa mechanika. To też pewnie spowodowana jest tym wyborem poziomu trudności. Dobra, udało się to ogarnąć. Niemniej jednak wystarczy trochę tak biednie. Dobra, otrzymujemy pięć foodów. To na pewno się nam przyda. piętnaście foodów. W ogóle plus piętnaście healthów jeszcze.
More health to work with. Much good meat.
Spoko. Dobra nagroda, podoba mi się. Możemy się wrócić jeszcze i uwolnić jakichś więźniów. No, już was, już was uwolniłem. Prawie. Udało mi się potrafić. sześciu skalsów i sześć flag. dwanaście tylko skromnie potworów. Życia trzynaście. trzydzieści właściwie. Hmm. Czy ja jestem w stanie to ogarnąć? I jeszcze najbardziej ulubiona przeze mnie plansza. Szkoda, że nie posiadamy. Okej. Przebijemy się przez to.
Chyba, chyba żeby się nam nie udało. No nie, po prostu się spaliłem. Po prostu się spaliłem. Czyli jak widać, podejście pod tego zawodnika było krótkie, zwięzłe i na temat, właściwie pod zawodniczkę. Umarłem. Śmierć przyszła z ogniem.
Die here, and your corpse will feed the rats.
Po prostu z ogniem.
Once more into the grave.
Okej, to był taki odcineczek poglądowy, żeby stwierdzić, że coraz faktycznie robi się ciekawej.
You have earned your prize today.
Mamy jedno z nagród. Okej, blok auction drugiego poziomu. Jakiś pierścionek i dodatkowa ilość złota. No dobra. Zapraszam już teraz, już wkrótce do następnego z odcinków Zagrajmy w Wildcards. Będziemy robić kolejne podejście pod Queen of Plague. Na chwilę obecną nie wiemy, co ona sobą prezentuje, gdyż była nieosiągalna. Po prostu siedziała gdzieś w swoich jaskiniach i po prostu jej sługusy, którzy po drodze mieli miejsce, sobie stali i czekali na nas, zrobili z nas sieczkę. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku jeszcze raz. Trzymaj się, cześć.